Dzień doberek, witam was serdecznie, moi drodzy. No i co? Ciężaróweczka, niedziela. Dobra, palimy tego kurczę klamota. Okej, która jest godzina tak w ogóle? dwudziesta pięćdziesiąt dwa. Więc moi drodzy, no co? W końcu przyszło, przyszedł czas i na mnie. Po trzech tygodniach, kurde, wyjeżdżamy na, na nockę. Po trzech tygodniach wyjeżdżamy na nockę, moi drodzy. Ja pierniczę. Ale powiem wam szczerze, że jaki tu jest, kurczę, zaduch. A cóż tu można powiedzieć? Ja się muszę, kurczę, rozpakować, spakować się z bańkami w, z wodą. A dla was w tym momencie wjeżdża intro.
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you
No i dobra, dwudziesta pierwsza, kurczę, wybiła na zegarach, więc logujemy się, logujemy się do tachografu. Eee, ja pierniczę, ale jest skwar, kurczę. Wycofanie karty, dobra, tu się wszystko zgadza. Odpocząć do teraz, tak. Kraj początkowy Polska, wydrukować wpisy, nie. Potwierdzić wpisy, tak. Gotowy do jazdy, moi drodzy, jesteśmy. Dobra, przerzucamy to na młotki. Eee, przerzucamy to na młotki, trzy cztery minuty na młotkach. Eee, nam niech tu, kurczę, się przerobi. Eee, aha, przerobi, jeszcze muszę tutaj to urządzenie wy-, wyklepać. Dobra, urządzenie nasze wyklepaliśmy. Idziemy zobaczyć, kurde, e, pojazd, bo powiem wam, że nieciekawie było. Musimy zobaczyć e, samochód, bo powiem wam szczerze, że nieciekawie było. Siodło widzę, że mamy zapięte. E, po prostu ma najlepsze z tym wszystkim, że od stycznia tu tak parkuję i e, dzisiaj miałem niespodziankę, a mianowicie taką, że nie mam tutaj klamerki, a mój schowek był tak otwarty. Ktoś sobie po prostu, że tak powiem, przyszedł pogrzebać, zobaczyć, co ja mam. No i nie wiem, gdzie jest ta spinka. Pewnie gdzieś ona się tu może e, wala. Ale tego sam nie wiem. Tu niby wstępnie jest wszystko ok.
Tu jest ok. E, bo najlepsze z tym wszystkim, że z tej strony za bardzo nie pogrzebią, bo zaraz zobaczymy, czy nie mam guzika wciśniętego od naczepy. E, chyba miałem guzik wciśnięty od naczepy nawet. Zaraz zobaczymy, jak będę chciał ruszyć. Dobra, e, jednak temat wygląda tak, że e, nikt mi nie grzebał przy kurde przyciskach. E, to ja sobie teraz zaciągnąłem hamulec, ale to dobrze, bo przy okazji sobie e, potwierdziłem na sto procent, e, że jest e, siodło e, zapięte. Teraz tak, najlepsze jest to wszystkim to, że tam stoi osobówka i nie wiem, czy ja się tam koło niej wyciągnę. No ale zaraz zobaczymy. Dobra, bo muszę się podjechać pod tankowanie. Dobra, widzimy się gdzieś już na trasie. My już tutaj, kurczę, na e, Czechach. E, zrobimy sobie tylko przebitkę tacha. E, zakończenie Polska, że tak można powiedzieć. Rozpoczęcie Czechy. E, I ja tylko pójdę, kurczę, zobaczyć, czy mi się ten schowek, kurczę, nie otworzył przez jakiegoś kuźwa, że tak powiem, debila. Bo to, kurde, e, różnie bywa. Oj, sobie kuźwa, jak nie cięcie mi zrobią, to kurde. O, drabinka mi się wysunęła po tych dziurach. Nie no, nie ma prawa otworzyć się. Oj, jak to się mówi, niech sobie w dupie pogrzebią. Kuźwa, jak nie mają co robić. No ale dobra, no. Tak to bywa. Tak to właśnie, że tak powiem, bywa. No ale dobra. O, dobra, fotel. W sumie on mi nie będzie przeszkadzał. Ja pierdzielę. Ale mnie zaszczyt, kurde, kopnął w końcu. Oj, będzie to ciężka nocka. Dobra, lecimy. O Jezu święty, ile my jesteśmy na pauzie? piętnaście minut, moi drodzy, jesteśmy już na pauzie. I powiem wam szczerze, że jak się patrzę na te łóżko, to, to normalnie aż mi się, kurczę, już oczy zamykają. Eee, tak mi się, kurczę, chce spać, że ta, nie, nie wiem, nie wiem, kurczę, ta nocka to jest, była dzisiaj bardzo ciężka. Najgorsze było ostatnie dziewięćdziesiąt kilometrów. Kurde mole, co ja się umęczyłem, to szkoda gadać. A tutaj mamy portfel. Dobra, trzeba iść się, kurczę, na tron. Trzeba iść na tron, że tak powiem. Jeszcze mamy jakieś, nie wiem ile. Szkoda gadać. Dobra, idziemy na tron, moi drodzy, bo nie wytrzymię zaraz.
O, dobra, trochę człowiek, kurczę, że tak powiem, pospał. Eee, czekajcie, bo nie wiem, o której ja zakończyłem e, tacho. siódma czterdzieści sześć. siódma czterdzieści sześć, a jest szesnasta pięćdziesiąt. Dobra, moi drodzy. Palimy szerszenia. E, rozpoczynamy tacho. E, I czekajcie, zaraz się dowiecie, o co kaman. Dobra, tacho rozpoczęte. E, a więc, moi drodzy, dzisiaj, e, ogólnie wczoraj żeśmy w niedzielę wystartowali. E, dzisiaj się żeśmy z rana zrzucili. Trochę człowiek pospał, wyspał się. E, dlaczego startuję, kurczę, tak e, szybko? Zazwyczaj e, jest tak, że ja gdzieś, kurczę, kawałek dalej sobie od, odjeżdżam. E, prawie że pod dziewięć godzin. I dopiero gdzieś dwudziesta druga, dwudziesta trzecia sobie startuję. Ale stwierdziłem, że e, spróbuję zrobić coś, kurczę, niemożliwego i z nocek przerzucić się na, e, z nocek przerzucić się na jazdę e, w dzień. Nie wiem, czy mi się to uda. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. Myślę, że będzie ok. E, myślę, że wyjdzie to jakoś. Zobaczymy. Po prostu zobaczymy. Dobra, ja się ogarniam. O, jesteśmy w Polsce. Jesteśmy w Polsce. Wracam ze sklepu. Kupiłem sobie e, chleb. E, kupiłem sobie chleb i teraz sobie, dochodząc do C P N-u, do mojej furmany, przypomniałem sobie, że nie kupiłem, że nie kupiłem sobie papieru toaletowego. Oj, masakra. Idę, zrobię sobie jakieś śniadanie. Mm. Stoi klamot. Dobra, obchód zrobiony. No niestety, kurczę, o pierwszej trzydzieści jak przyjechałem, to moja miejscóweczka była zajęta przez busy. Moja e, miejscówa była zajęta. Dobra, otwieramy tego czołga. E, zobaczmy, ile jeszcze mi zostało pauzy. Ja pierdzielę, nie ma mocy. O! Ole grzeje słońcem. Jeszcze godzinę, niecałą godzinę dwadzieścia zostało nam pauzy do wykręcenia. Mamy dopiero siedem czterdzieści jeden.
Ach. Ja pierniczę, godzinę, kurde, dwadzieścia jeszcze pauzy mamy. O, trzeba, nie wiem, sobie może kawę zrobię? Powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia. Eee, dobra, idę na C P N-a, może sobie kup-, nie wiem co tego, muszę się ogarnąć. Ja pierniczę, dobra, co? Trzeba się, kurde, wziąć <laughs> za robotę. Palimy szerszenia. Masakra to jest normalnie. Zobaczcie to, moi drodzy. To jest masakra. Na postoju trzydzieści jeden stopni. <laughs> Ja pierdzielę. Przecież to jest normalnie niepe-, nieporozumienie. No ale dobra, grunt, że kurczę się w końcu robi ciepło, czyli lato pełną porą. Za chwilę rozpoczynamy tacho. Eee, czekajcie, tak dla pewności. Żeśmy wczoraj zakończyli. W sumie wczoraj, dzisiaj, pierwsza trzydzieści dwa. No to akurat możemy rozpoczynać tacho. Więc jest dziesiąta trzydzieści pięć miejsca. A, rozpocznij. Polska. Zapisano. Młoteczki. Przygotowujemy się do startu i jedziemy na, <laughs> do Liberca się zrzucać, ładować i do Grazu, więc zostaw łapkę, komentarz, subskrypcję i widzimy się gdzieś tam za chwilę. E, dobra, e, sytuacja na froncie wygląda taka, że jesteśmy w Libercu e, pod firmą Bohemia. Jesteśmy już zameldowani, no i e, ochroniarz, który tam siedzi, mnie kurde wpisał w książkę rejestrów przejezdnych, przyja-, przy, przyjezdnych, przyjazdowych. <laughs> Zadzwonił na magazyn, który się znajduje się tam w cholerę e, i usłyszał e, informację taką, że jak tamten e, wyjedzie, to ja mam wjeżdżać. No i elegancko, mi się to podoba, więc jest dobrze, bardzo dobry chwilowo wstępny czas. Dobra, króciutka informacja. Ja pierniczę, ale smaży normalnie. To jest kurde. Ło. Normalnie smaży. Eee, dobra, jesteśmy na parkingu, no ale niestety, e, że tak powiem, e, przekroczyliśmy czas jazdy o pięć minut, bo kurde tym, e, tam e, w tej miejscowości Znojmo co jest, e, to jeszcze kurde e, tą osobówką rowerzystę kurde potrącił na pasach. E, no i trzeba było kurczę tam chwilę odstać, no i przez to mi kurczę brakło e, czasu, bo kurczę przede mną parę e, aut było i to się wlekło, wlekło, no i pięć minut i dojechaliśmy tu do tego parkingu. Stąd jeszcze mamy jakieś kurde, nie wiem, z trzy pięćdziesiąt, e, z trzy pięćdziesiąt koło czterech godzin dreptania do komputerów. Połowa e, sukcesu jest taka, że e, przestawiliśmy się i będziemy e, jeździć teraz za dnia.
E, za dnia. No i muszę iść, kurczę, dobrze, że jestem na C P N-ie. To muszę iść na posiedzenie. Dobra, pauza, pauza i po pauzie. Jedziemy. E, wracając do tematu. E, udało mi się zrobić e, rzecz niemożliwą. Będziemy teraz, kurczę, w sumie no od dzisiaj pracujemy za dnia.
Po stu metrach skręć w prawo, E pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem.
E, na pełnym tacho jesteśmy.
Na końcu drogi skręć w prawo.
E, no tylko tyle, że e, dzisiaj będziemy, kurde, tam e, w Grazie, kurde, na firmie, gdzie się meldujemy, będziemy na dwudziestą pierwszą, tam chyba z groszami bodajże, z tego co sobie teraz tak wyliczyłem.
Skręć w prawo.
No ale to jest siła wyższa, to tylko dlatego, że e, dzisiaj byłem, kurde, w Polsce o pierwszej trzydzieści, e, dziewięć godzin pauzy, e, dziewięć godzin pauzy i o dziesiątej trzydzieści żeśmy wystartowali, no. Ale udało się to zrobić, jest to do zrobienia, no ale niestety e, jeszcze jest patent taki, że e, dzisiaj będzie trzecia dziewiątka za nami e, do zrobienia. Bo na szóstą, kurde, szóstą trzydzieści mamy, kurde, awizację, mamy okienko, więc e, dziewięć godzin i już e, jutro, jutro jak będziemy się, kurde, zrzucać i będziemy jechać, to już musimy jedenastki zacząć e, klepać, bo będzie, nie, nie mogę sobie już e, pozwolić na żadną dziewiątkę, no bo trzy dziewiątki już mamy, moi drodzy. Oj, masakra. O i trzydzieści trzy stopnie, ja pierdzielę, normalnie pogoda rozpieszcza. Nic dodać, nic ująć po prostu. Co, lecimy. No i sobie perkamy, już dojeżdżamy do granicy, kurde, czesko-austriackiej. Policji po, po stronie czeskiej tutaj, kurczę, e, czeskiej policji nie widzimy po lewej stronie. No i zaraz się okaże, co się, kurde, dzieje na granicy. Ja i tak, i tak na ten parking e, tu sobie muszę zjechać, bo muszę zmienić granicę. No i policji austriackiej typowo też nie ma, czyli nie ma akcji żadnej. Tak to właśnie wygląda. Tak to sobie właśnie wygląda. Kurde, też tak, kurde, postają co niektórzy, że ciężko się koło nich tu przeje-, przejechać. O. I tak to właśnie wygląda.
Na końcu drogi skręć w prawo, B trzysta trzy, E pięćdziesiąt dziewięć.
Węgier oczywiście zastanawia się, jak ma tu wjechać, bo to są Węgrzy. <laughs> Dobra, robimy przebitkę, robimy rząd i wypad, tak zwany.
Skręć w prawo.
Silhouettes of you used to haunt my dreams. Nightmares laid to rest, no coming back to me. And my walls that would keep you down. I am.
Małymi krokami sobie dojeżdżamy. Zostało nam jeszcze czterdzieści osiem kilometrów e, dreptania. E, nawigacja nam tutaj pokazuje na dwudziestą pierwszą. No i e, że tak powiem, jakieś dwa i pół kilometra zostało nam do wagi i ja się tak teraz zastanawiam, czy ona jest otwarta, czy nie. Tutaj mamy teraz, e, a teraz was będzie ten kurczę słoneczko grzało, ale tu mamy o właśnie tablicę. To już powinna być, z tego chyba co dobrze pamiętam, to już powinny znaki się świecić, że jest waga włączona, czyli ten parking, gdzie mieliśmy tam kontrolę. Yy, tak mi się chyba wydaje, aczkolwiek może kurczę troszkę yy, później jest, no ale to myślę, że już właśnie w tym momencie, yy, jak minęliśmy te yy, telewizorki, to już powinna być jakakolwiek informacja. No mamy jeszcze półtora kilometra. Eee, tu mamy kurde kolejne wyświetlacze i one są wyłączone, więc waga jest zamknięta. Okej, wagę mamy zamkniętą.
Mamy jeden telewizorek, tam dalej mamy drugi telewizorek, więc waga jest zamknięta. Oh yeah. Tak jest, moi drodzy, waga jest nieczynna, nie ma, nie ściągają ciężarówek przez wagę. A tu nagle, kurde, bym się śmiał cyk, powyżej dwa osiem, nie? Zjeżdżać. Ale bym teraz chyba, kurde, walnął na cycole. Tutaj jest właśnie zjazd na wagę, więc możemy sobie spokojnie przelecieć. Eee, zobaczymy tak z ciekawości sytuację, czy są jakieś, kurde, tam ciężaróweczki. Czy ich nie ma? Czekajcie, bo tu jest ten fotoradar. Tak, jest tu fotoradar. No nie ma, tylko stoi e, jedna, na, e, przy, w sumie przyczepa stoi. E, pewnie, kurczę, jakieś wady tam znaleźli i zabezpieczyli ją, ciężarówkę puścili, a naczepem e, e, zabezpieczyli. Dobra, jeden problem mamy rozwiązany, czyli waga zamknięta. E, drugi problem, e, jaki, kurczę, z, z jakim się zmagam i tak się zastanawiam, czy my za czterdzieści cztery kilometry będziemy mieli tam, kurczę, jakieś e, miejsce do zaparkowania. No w sumie to już jest dwudziesta, dwudziesta trzydzieści i powiem wam tak szczerze, że no to jest różnie. No ja ostatnio byłem, ostatnio byłem dziewiętnasta czterdzieści, no to kurczę rajki były wolne, nie? Ale też nieraz był, bywało tak, że dziewiętnasta, dziewiętnasta, dwudziesta i tam kurczę nie ma jak e, stanąć, bo wszystko e, zawalone, więc wszystko się okaże za trzydzieści pięć minut dokładnie. Za trzydzieści pięć minut będziemy wszystko wiedzieć. No. Już jesteśmy, że tak można powiedzieć, na miejscu. Za tamtymi światłami się wszystko okaże, czy jestem w czepku urodzony i będzie jakaś miejscóweczka, czy nie. Za chwilę wszystko będziemy wiedzieć, tylko musimy, kurczę, tutaj w prawo skręcić i będziemy za chwilę, kurde mole, wiedzieć. No i to jest właśnie to, co myślałem. Eee, w razie W mamy tutaj miejscóweczkę po prawej stronie. O, tu, a, tu osobówka stoi, to musimy za tą ciężarówką stanąć. A rajeczki? A rajeczki jak? Wolne rajeczki mamy. No i elegancko, moi drodzy. Normalnie e, w czepku urodzony jestem. Ja cię kręcę. Albo zaraz będzie jakaś e, niespodzianka i e, niespodzianka będzie taka, że tam będzie stał bus, nie? Ostatnio w poniedziałek, a no w poniedziałek. Tak właśnie, kurczę, myślałem, że jest e, rajeczka wolna. Ja do rajki, kurde, się chcę wbijać, a tam stoi mi bus. No i elegancko, mamy rajeczkę wolną.
I mamy rajeczkę wolną. Dobra. Tu już mamy tak, cyk. I sobie jeszcze tylko cofniemy do tyłu. I się wyciągniemy. Pięknie, o, cyk. I elegancko jest rajeczka nasza. I mamy rajeczkę elegancką, co mi się bardzo niezmiernie podoba. No i dwudziesta pierwsza zero jeden. dziewięć godzin pauzy będziemy musieli kręcić. A, dobra, czekajcie, przerzucimy sobie tutaj. Tu niech nam kurde zejdzie. Parę minut. No i dobra, jest. Jest, proszę bardzo, więc, że tak powiem, zakończamy nierówną grę. Miejsce zakończenia. Austria. Elegancko. Standardowo opuścimy się na poduchach. Jest informacja. Brak poziomu jazdy. Opuścimy się na siodle. Opuścimy się z przodu. I elegancko. I elegancko, moi drodzy. I tak to można sobie elegancko żyć. Yy, mamy dwadzieścia osiem stopni. Włączymy sobie tu standardowo klimę. Niech nam chłodzi. A my, moi drodzy, co? No i elegancko. Klima nam chodzi. E, a ja co, moi drodzy? Żegnam się z wami. Dzięki, że byliście. E, no i widzimy się w kolejnych filmach.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.